Cześć, mam na imię Dominik i jestem influencerem PwC. Dzisiaj porozmawiamy o mitach dotyczących pracy w korporacji. Jest dzisiaj z nami Agnieszka.
Cześć, jestem Agnieszka, jestem starszą konsultantką w warszawskim zespole cen transferowych i bardzo chętnie odpowiem na pytania Dominika.
W takim razie zaczynając od początku, będąc już na studiach, często spotykamy się ze stereotypami, które tak naprawdę atakują nas z każdej strony dotyczących różnych dziedzin naszego życia. Powiedz proszę, z jakimi stereotypami na temat właśnie pracy w korporacji ty spotkałaś się, będąc podczas studiów?
Spotkałam się z wieloma, przede wszystkim z tym, że przysłowiowo nie będę miała życia i że poza pracą nie czeka mnie nic więcej, że będę wychodziła z pracy najwcześniej o 22, a w ogóle to często to będę wracać tylko do domu po to, żeby się umyć i przebrać na kolejny dzień.
Czy czujesz się dzisiaj z perspektywy czasu, jakbyś pracowała w korporacji? Takiej tej stereotypowej korporacji?
Nie, zdecydowanie nie. Nie czuję się w ten sposób. Czuję się tak, jakbym pracowała w takiej przysłowiowej rodzinnej firmie, dlatego że wszyscy się bardzo wspieramy w zespole, szanujemy swój czas, respektujemy swój czas, respektujemy też swój czas wolny. Mamy aktywności pozapracowe. Ja mam też przestrzeń na to, żeby pielęgnować właśnie relacje rodzinne, przyjacielskie, żeby uprawiać sport. Także nie.
Ścieżka twojej kariery jest bardzo taka szablonowa, ponieważ zaczynałaś od stażu, obecnie jesteś konsultantką. Powiedz proszę, co skłoniło cię, żeby kończąc już odbywać ten staż, pozostać właśnie w tej organizacji, żeby kontynuować swoją karierę w taki, a nie inny sposób?
Myślę, że przede wszystkim to, że miałam przestrzeń do tego, żeby pracować i studiować. Ja zaczynając pracę tutaj bardzo się bałam, jak będę w stanie połączyć studia dzienne i pracę. A tak naprawdę teraz z perspektywy czasu to jest taki najlepszy okres, który wspominam, bo właśnie dużo się działo i miałam naprawdę przestrzeń, żeby to robić. Wsparcie i też taki respekt moich przełożonych do tego. Wiem, że inni członkowie zespołu w ten sam sposób się czują, więc spokojnie można było w trakcie dnia wychodzić na zajęcia. Też w pracy nikt nie kazał zostawać po godzinach, jeżeli miało się zajęcia. Także myślę, że na pewno to i też taka dosyć jasna ścieżka rozwoju, to, że można oczekiwać, co nas czeka na przestrzeni, nie wiem, roku, dwóch, trzech, czterech, jakby to jest takie w miarę wszystko przejrzyste.
Wspomniałaś właśnie o tej przejrzystości, o tej ścieżce rozwoju. W takim razie, gdybyś z perspektywy dzisiejszej spojrzała na tę kwestię, to jakie możliwości rozwoju osobistego właśnie widzisz w PwC?
Na pewno PwC dało mi wiele możliwości do rozwoju i wspierało mój rozwój.
Właśnie poczynając od respektowania i umożliwiania mi łączenia studiów z pracą, przez też wsparcie w realizacji studiów podyplomowych, które też jakby dzięki PwC mogłam ukończyć. No i również poprzez taką możliwość skorzystania z tak zwanego sabbatical leave, ponieważ już pracując w PwC dostałam możliwość wyjazdu na kilka miesięcy na wymianę studencką. Stanęłam przed ciężkim wyborem rezygnacji, odejścia z pracy, a właśnie postawieniem gdzieś tam, no jakby skorzystaniem z okazji, która mogłaby się już więcej nie powtórzyć i właśnie wyjechania na studia za granicę. No i udało się połączyć jedno i drugie, dlatego że nie musiałam odchodzić z pracy, mogłam zrealizować swoje marzenie, które no już właśnie tak w dłuższym terminie, myślę, że dla obu stron, to znaczy dla mojego pracodawcy i dla mnie było pomocne i wartościowe.
Nawiązałaś do bardzo ciekawego doświadczenia, jakim niewątpliwie jest sabbatical leave. Dla dużej grupy osób jest to pewnie nawet coś nierealnego tak naprawdę, ponieważ też niecodziennie się na pewno z tym spotykają. Powiedz proszę w takim razie, jak zareagował Twój team leader, gdy wyszłeś właśnie z propozycją takiego pomysłu, z propozycją takiej możliwości właśnie na przede wszystkim rozwój osobisty podczas właśnie udziału w takim wydarzeniu.
Tak, tak jak już wcześniej wspomniałam, w naszym zespole panuje taka bardzo przyjazna atmosfera wspierania siebie nawzajem, pomocy sobie i też uczenia się od siebie nawzajem. Myślę, że większość wiedzy, którą pozyskałam, to właśnie w pracy. Mój team leader też bardzo pomagał w wszelkich takich sprawach administracyjnych, w załatwieniu tego, w otrzymaniu potrzebnych zgód. I no na pewno bez jego pomocy to by było trudne i też nie byłoby takie łatwe do osiągnięcia. Także ogromną pomoc i raczej aprobatę uzyskałam w związku z takim projektem, pomysłem.
Wiele osób, zwłaszcza młodych, no też przede wszystkim studentów, do których też nawiązywaliśmy podczas dzisiejszej rozmowy, każdego roku staje przed właśnie wyborem tej swojej ścieżki kariery. Muszą wybrać te drzwi, do których chcą wejść, jaką drogę chcą obrać. Gdybyś mogła właśnie udzielić rady osobie, która być może zastanawia się właśnie nad podjęciem pracy w korporacji, ale która też, no nie oszukujmy się, jest atakowana zewsząd właśnie tymi wciąż obecnymi stereotypami, które nam niestety tutaj towarzyszą do dnia dzisiejszego. Gdybyś mogła właśnie udzielić rady takiej osobie, dlaczego właśnie warto obrać taką ścieżkę kariery, bądź dlaczego warto chociaż spróbować, aby wejść właśnie w takie, a nie inne drzwi.
Zacznijmy od tego, że lepiej jest żałować, że się coś zrobiło, niż że się tego nie zrobiło.
i nie spróbowało. Na pewno bym powiedziała, żeby się nie bać, że nie ma się odpowiednich kompetencji do tego. Bo często młodzi ludzie z stażem, doświadczeniem mają takie przekonania, przeświadczenia o tym, że oni nie mogą, oni się nie nadają, bo oni nie mają wystarczającej wiedzy w zakresie podatków, wystarczającej wiedzy w zakresie finansów, wystarczającej wiedzy w jakimś jeszcze innym zakresie, który sobie wyobrażają, że jest potrzebny do pracy w danym zespole. Ale zapominają o tym, że oczekiwania w stosunku do stażystów są zupełnie inne niż w stosunku do innych pracowników i staż jest po to, żeby właśnie się nauczyć, żeby zobaczyć, żeby zdobyć te potrzebne narzędzia do pracy już potem na wyższych innych stanowiskach. I ja sama też się bałam i wiem, że większość osób, które podejmują to wyzwanie, które podejmują próbę, mają te wątpliwości i te obiekcje, ale one są naprawdę, naprawdę niesłuszne i staż, praktyki są po to, żeby się nauczyć, a nie po to, żeby już wszystko umieć, no bo po co by były te inne i wyższe stanowiska dalej, nie?
Tak, też często właśnie w moim otoczeniu spotykam się jeszcze z takim przekonaniem tej atmosfery, negatywnej atmosfery korporacyjnej. Także dzięki, że przedstawiłaś nam to tak, jak wygląda właśnie z twojej perspektywy, z twojej realnej perspektywy, a nie właśnie z tego takiego obrazu typowego stereotypu.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę i miłego popołudnia.